Siema, z tej strony Weziv, a w dzisiejszym filmie przetestujemy sobie popularne lifehacki z TikToka. Jest to jedna z waszych ulubionych serii, także myślę, że na spokojnie na tysiąc łapek w górę będzie kolejny odcinek właśnie z tej serii, także zostawicie te łapki w górę. No i każdy komentarz o treści, w sumie nie wiem o jakiej treści. Każdy komentarz o treści prezent serduszkuje, także piszcie w komentarzu prezent, a ja wam przybijam serduszko. Ponadto zapraszam do użycia mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli kodu D A D L E, myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. Jeśli chcecie coś zakupić, no to możecie wcześniej to wpisać. No i właśnie dzięki temu będziecie mnie wspierali i będzie mi naprawdę, naprawdę mega, mega miło. No i dzisiaj sobie przetestujemy właśnie troszeczkę lifehacków z TikToka. Będziemy mieli lifehacka na mega szybką drogę do czempiona, mamy lifehacka na przechodzenie przez ściany, no i mamy lifehacka na darmowe skiny. Także myślę, że odcinek naprawdę ciekawy, no a my już możemy przejść po prostu do lifehacka na szybkie wbicie czempiona. Także dobra, włączamy już sobie arenkę solo, także klikam sobie arenka, no i teraz klikamy sobie opcje własne, damy jakikolwiek kodzik, no i po prostu widzimy się już w busie bojowym. Dobra, więc właśnie musimy się udać teraz na zakątek łowcy, także sobie wyskoczyliśmy, no i już lecimy na nasz ulubiony zakątek łowcy. No i dobra, w ogóle nie śmiejcie się, błagam, z tego, ile mam punktów, ja prawie nie gram tych arenek, dobra, nie śmiejcie się, dzięki, mega będzie mi miło. Dobra, gdzieś źle wylądowałem, bo myszkę sobie ustawiałem. To jest tutaj? W sumie nie wiem, to było tutaj? Dokładnie w tym miejscu to jest chyba, tak. I jak widzicie działa, mamy tego lifehacka, no i tutaj możemy się podobno skampić i rzeczywiście, patrzcie, na przykład sobie tutaj przejdziemy, no i nikt nas tutaj nie znajdzie, naprawdę jest to idealna kampa, a w ogóle sprawdźmy, co, co jest za tą ścianą. Co mamy za tą ścianą? A, za tą ścianą nic nie mamy. No także jak widzicie, kampa jest idealna, no i dzięki temu możemy sobie na spokojnie do czempiona sobie przekampić. Myślę, że na takim totalnym luziku możemy sobie przekampić do czempiona. Lifehacka myślę, że mogę ocenić na takie siedem na dziesięć? siedem... Nie no, w sumie nie. W sumie na osiem na dziesięć. osiem na dziesięć to myślę, że jest dobra ocena dla tego lifehacka. No jest on przydatny, da się na spokojnie znaleźć po prostu zastosowanie dla tego lifehacka. No i co? No naprawdę myślę, że mega fajny lifehack, no i możemy już przejść oczywiście do kolejnego lifehacka. Dobra, więc właśnie sobie zaczynam customika. No i generalnie teraz ten lifehack polega na tym, że za pomocą snajperki Mandaloriana będziemy mogli sobie wchodzić do boksów innych graczy. Także co, myślę, że dosyć ciekawy lifehack, jest on dosyć stary, ponieważ no generalnie ma on z miesiąc, ale zobaczymy, czy po prostu on zadziała, także zobaczymy po prostu, jak ten lifehack zadziała, także no, zapraszam do lifehacka. Dobra, więc teraz polecimy sobie na nową miejscówkę, ponieważ potrzebujemy do tego właśnie snajperki Mandaloriana, także właśnie sobie lecimy, no i zobaczymy, czy ten lifehack zadziała. Myślę, że on może zadziałać, ale sprawdzimy na pewno, czy działa. I jest to dosyć fajny lifehack, także przetestujemy go w sumie teraz. Dobra, widzimy już Mandaloriana. Już tutaj ma znaczek zapytania nad swoją głową. O, już wykrzyknik, także niedobrze, ponieważ ja nawet nie zdążyłem wylądować. No i, no nie, pierwszy item pompa na Mandaloriana to nie jest najlepiej. Dobra. Mamy troszeczkę leczenia, to się przyda na Mandaloriana. Siema. Dobra, schowajmy się. Czemu ty latasz, kolego?
Ile on ma H P? Siema, dobra, ale fart. Dobra, no i mamy tą snajperkę nareszcie, ale farcik, farcik. E, dobra, także zbudujmy boksa teraz. No i sprawdzimy, czy za pomocą tej snajperki możemy się do niego przedostać. Także... Co? Generalnie tak! Bez problemu można się przedostać. Wystarczy spacja przy boksie i tak. Chwilka. Troszeczkę teraz popsułem. To jest do wyuczenia się, ale tak, można się bez problemu przez tego boksa przedostać. Także lifehack jest potwierdzony. No i naprawdę jest on przydatny. Naprawdę jest on, myślę, że przydatny. Jeden z przydatniejszych lifehacków, myślę, że to jest. Robimy sobie coś takiego i sobie wchodzimy do boksa bez problemu. To jest naprawdę epickie, co jest? Dobra, także no jak widzicie, po prostu lifehack jest epicki. Także co, no ja myślę, że po prostu za tego lifehacka możecie zostawić łapkę w górę. No i ja go oceniam na dziewięć na dziesięć, także co, zapraszam do lobby. Dobra, a więc według tego lifehacka musimy teraz wpisać sobie dokładnie to, to coś, bo zmieniłem jakby tutaj datę na tą, którą mamy dzisiaj. Także co, no zobaczymy, czy ten lifehack po prostu zadziała. Także klikamy sobie Enter. Aby wysłać tę wiadomość, musisz być na kanale. Słucham? Jestem na kanale, jestem na kanale Weziv. Dobra, więc upewniłem się i w tym TikToku wcale nie trzeba tego wysłać, nie wiem czemu, jakby dołączyłem do jakichś ludzi i wysłałem to. Także, dobra. Generalnie w sumie możemy dołączyć do kogoś, nie wiem, czy tak powinienem robić, ale dobra. Dołączamy do kogoś. Piszemy to. I teraz według tego TikToka musimy po prostu wyjść z gry, także ja to teraz robię. No i dobra, jesteśmy z powrotem i zobaczymy, czy no takie coś zadziała. Także dobra i uwaga, sklep z przedmiotami i... Czy mamy to za darmo? No i nie, nie zadziałało. A może wystarczy tak zrobić? Może tak wystarczy zrobić, żeby mieć tutaj napisane? Bo jakby tamten ktoś miał tylko to napisane. No i teraz weźmy znowu, zrestartujmy gierkę. Uwaga, zobaczmy. Nie, niestety to nie zadziałało, w sensie no, tak zakładam. Chociaż coś długo się wczytuje, nie, yy, to są oferty specjalne. No i niestety tutaj nic nie zadziałało. Nigdzie nie mamy tego darmowego skina. Chyba że musimy wejść na to, no i coś spróbować kupić, no to na przykład to. No nie, musimy kupić fałdolce najpierw. Dlatego ten TikTok jest niepotwierdzony, no i on nie działa. A my już przechodzimy do kolejnego TikToka. Dobra, a więc generalnie to jest kolejny sposób na właśnie zdobycie czempiona w mega prosty sposób i generalnie widzicie go obecnie na ekranie. Także no ja już sobie tutaj nie muszę więcej nic mówić, po prostu rozpoczynamy giereczkę. No i właśnie przetestujemy sobie tego lifehacka. Jestem ciekaw, czy on rzeczywiście działa. Dobra, a więc lecimy już, no i musimy się udać na gasnące, tylko gdzie są gasnące? Nie mogę ich znaleźć. A, tutaj są, dobra. No nie, chyba tam nie dolecę. Dobra, jednak chyba dolecę, chyba idealny mam lot właśnie. <laughs> Także wow, nie spodziewałem się tego, że tak świetnie potrafię latać w tym Fortnite'cie. O, no jeszcze idealnie na to miejsce, także generalnie jest ono dokładnie w, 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 w tym miejscu tutaj. Znajduje się ta miejscówka, no i zobaczymy, czy rzeczywiście ona tak działa. Także uwaga.
Czy to tak zadziałało? I... No, no, w sumie... Co jest? Ale możemy tutaj obserwować przez te schody, dobra. To jest jednak naprawdę mega dobra miejscówka. A sprawdźmy z tej strony, jak to widać. Generalnie widzę parę zastosowań do tego, na przykład można, można na przykład jak tutaj dużo osób jest, no to można w ten sposób sobie lutować oba domki naraz, można łatwo tak się przemieszczać między tymi domkami, także to jest spoko zastosowanie tego lifehacka. Oprócz tego właśnie można tutaj kampić, można patrzeć przez ściany, co jest naprawdę mega epickie, w sumie jak widzicie. Także generalnie lifehack ma dużo zastosowań, jednak pod samo kampienie, czyli pod to, co jest zrobione, no to myślę, że no akurat nie jest to naj-, najlepszy lifehack. Myślę, że siedem na dziesięć to jest dobra ocena, jeśli chodzi o ten lifehack. No i naprawdę mi się on mega podoba. Jakby się komuś kiedyś przydało przejście z tego domku do tego domku niezauważonym, praktycznie, no to widzicie, tutaj pod schodami możecie przejść po prostu, albo pamiętajcie, że po prostu tutaj ktoś się może zawsze kampić pod tymi schodami, także no, pamiętajcie o tym. No i co? Myślę, że naprawdę mega fajny lifehack, no i co? Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i w sumie to tyle. Także co, to było już na tyle w tym filmie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Pamiętajcie o tym, że każdy komentarz o treści prezent serduszkuje, także piszcie w komentarzu prezent, a ja wam przypinam serduszko, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i co, ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Tysiąc łapek w górę jest to kolejny taki odcinek, także zostawicie łapki w górę, no i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, a ja się już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!